Prezentujemy urządzenie do pielęgnacji twarzy oraz zestaw do manicure. Dzięki urządzeniu do pielęgnacji twarzy zadbasz o piękno swojej cery, rozpieszczając ją profesjonalnymi zabiegami. Od teraz możesz wykonywać je we własnej łazience. W zestawie znajdują się cztery nakładki, które pozwalają na kompleksową pielęgnację. Nasadka masująca do poprawy krążenia i lepszej absorpcji kosmetyków, nasadka lateksowa do delikatnego masażu poprawiającego wchłanianie się kosmetyków, nasadka z gąbką do równomiernego nakładania makijażu, nasadka szczotkowa do demakijażu oraz usuwania martwych komórek i regeneracji tych uszkodzonych. Zabiegi można wykonywać w dwóch prędkościach obrotowych. Urządzenie znajduje się w praktycznym etui idealnym w podróży. Dzięki temu możesz dbać o skórę gdziekolwiek jesteś. Polecamy również zestaw do manicure z sześcioma wymiennymi nasadkami do kompleksowej pielęgnacji dłoni i paznokci. Oba urządzenia posiadają certyfikat DEKRA i zostały szczegółowo sprawdzone pod kątem trwałości, funkcjonalności i łatwości obsługi. Urządzenie pielęgnacyjne do twarzy oraz zestaw do manicure. Doskonała jakość na co dzień.